Yes! Cudowna walka trwa z zepsutym światem. Nie pozwolimy im, będziemy palić ogień i będziemy robić dym. Na przekór tym, co rzucają kłody, kłody budują nam schody, schody też nazywani dobrze świat przeszkody tym.
Już po raz drugi w Częstochowie została zorganizowana impreza Reggae On. Organizatorzy Urząd Miasta Częstochowy oraz Ośrodek Promocji Kultury Gaude Mater przygotowało dla mieszkańców Częstochowy oraz turystów przebywających właśnie w okresie letnim tutaj w Częstochowie sporą dawkę klimatów regowych. Impreza oczywiście odbywa się w ramach akcji organizowanej już od maja w Częstochowie, czyli akcji Aleje Tu się dzieje.
Z tej strony Rise Up Soundsystem.
Zapraszamy na drugą edycję festiwalu Reggae On w Częstochowie.
Lady Asha. Pochodzę z okolic Olsztyna i z Warmii. Przeprowadziłam się z Olsztyna do Wrocławia. Moi znajomi z Olsztyna się śmieli, że chciałam dojechać do Kingston na Jamajce, ale starczyło mi tylko na Wrocław i tam zostałam. Ale to nie jest do końca <laughs> prawda.
Fala, zobacz, ej, co on odpala. Sprawdź, Bozo, dozo, dozo, teraz nara. Mikrofonu test.
Ja jestem Klep, jestem razem z Awiomem, którego dzisiaj nie ma z nami, założycielem Jam Vibez, łódzkiego soundu. Jeszcze nie sound systemu, bo nie mamy jeszcze swojej ściany głośników. Jesteśmy soundem, czyli prezentujemy dźwięki, brzmienia, które między innymi to.
Okraszam słowem, Daddy Bozo, jestem DJ-em w tym składzie, podobnie jak i ten koleżka.
Jestem Jacek DRs i nawijam z chłopakami.
Nie jesteśmy pierwszy raz w Częstochowie, więc wiemy, że to jest dobre miasto na taką wibrację.
These are one original dub plate for inspirational sound. And no respect for the one called Pate, Up, Dan I, Stephanie, and all the dub lab crew. And I say, keep the music up for your blazing.
I'm Stephanie.
And I'm Pete.
And we're Inspirational Sound from Bradford. Yeah, this is our second time in Poland, never in Częstochowa.
Yeah.
And really excited to be here.
Dzisiaj zagramy z Dixie Peachem. Dixie Peach to jest nawijacz z Wielkiej Brytanii. Dixie Peach reprezentuje styl ragamuffin, czyli takie szybkie nawijki w brytyjskim stylu.
Raz, dwa, trzy. Zaczynasz.
Ja się nazywam Diego Cichydon, reprezentuję Zjednoczenie Sound System.
Ja jestem El Jacob, jestem z Tisztelet Sound.
Ja jestem Pablo Pawo i jestem też ze Zjednoczenia. Dzisiaj wystąpimy wspólnie, jak widać, czyli Tisztelet ze Zjednoczeniem razem.
Mieliśmy bardzo przyjemny wypadek, dlatego że kiedy wysiedliśmy z pociągu, to wychodzimy i akurat słyszymy muzykę reggae i słyszymy, jak ktoś krzyczy: pozdrawiamy Zjednoczenie. W związku z tym nie można sobie wyobrazić lepszego przyjęcia niż w Częstochowie.
The Reggae On Festival is running hot. This is the second year? Yeah, second year, and they've invited me here, and it's a pleasure to be here. And I'm going to help grow this festival as well.
W związku z tym, że oba zespoły mają korzenie tutaj częstochowskie, więc postanowiliśmy pokazać właśnie, zamanifestować wręcz tą jedność właśnie i dlatego taki wieloosobowy projekt, który nazwaliśmy roboczo Odrosty.
Chcemy tym fusion jak gdyby pokazać, że muzyka tak naprawdę jest jedna. My nie czujemy się w jakiejś innej konwencji, my uprawiamy tę samą muzykę.
W Częstochowie zawsze występowało nam się dobrze, nie jest to pierwszy raz, tylko już jesteśmy w tym pięknym mieście. Dzisiejsza biba zapowiada się naprawdę syto.
Każdy przyjazd do Częstochowy wspominam bardzo, bardzo miło i ciepło. No ja serdecznie pozdrawiam całą Częstochowę, nie tylko tych ludzi, którzy tutaj są, ale tych nawet, którzy zostali w domu.
Cześć, jestem Marika. Właśnie przyjechałam, zrobiłam jakieś 1133 km, widziałam na liczniku. Przyjechałam do Częstochowy na festiwal Reggae On. Bardzo się cieszę. Bardzo pozdrawiam wszystkich tych, którzy tu są.
I've been here 3 times before, but it's the first time in the city, and I'm quite impressed. I mean, if I look at the watch now, it's 11 o'clock and the place is almost packed, so pretty good impression about the scene over here. I like it.
Cześć, nazywam się Ras Tweed. It's a pleasure to be here in Poland. I think it's fantastic that something that started in Jamaica to United Kingdom, it's now in Poland, Italy, Spain, Germany. It's just the power of music. And I think music is universal because music does not see color. You just feel music. There is no color to music, it's just music. So it's a great vibration.
We've been driving for 15 hours with a van from France to Poland, yeah, with all the equipment in the back of the van. And trust me, it's really like hard, hard, hard work. Driving, packing up the sound, setting up the sound here, playing all night and packing up back the sound, driving back to France. So yeah, it's like experience. Sound system is hard work. It's quite amazing in a small city in the middle of Poland to have this kind of event, yeah, bringing people like OBF Crew and Ras Tweed, Dixie Peach, Inspirational Sound, Stephanie Vladowski. You know, it's like the family. So it's nice that we can meet here in Poland, and it's like a pleasure to be here because we love Poland.
Super, naprawdę, bardzo fajny. NDK super zagrało. No, gardło zdarte całe.
Myśmy tutaj z Tychów przyjechali, to specjalnie na ten Częstochowa Reggae On, także rewela. Jak będzie następna, to na pewno się tu pojawimy.
Świetnie. Przyjechaliśmy dotąd z Czech, Czeskiej Republiki, z Havířova. Ahoj! <laughs> Super, świetne, kocham. Kocham reggae muzykę, kocham Polskę, kocham w ogóle wszystko tutaj. <laughs>
To są Judeusze, co zmieniają duszę na duszę. A ty tylko jesteś.